Siemaneczko widzowie, to jest mój pierwszy, pierwszy odcinek ze Skyblocka z moim kolegą.
R, R dziewięć, siemanko.
Yy, I mam nadzieję, że taki Skyblock wam się spodoba. Yy, tam jest woda chyba pod spodem. Ej, tam jest woda pod spodem, what the fuck? Dobra, mniejsza z tym. Yy, ogólnie to jest na, nasz pierwszy odcinek, no to ja ścinam drewno. Ej, ścinaj drewno, ja pokopię kobla. Albo...
No ty tam pokop kobla, bo ja właśnie już...
Ale nie, na razie nie mam czym, więc wiesz, słabo.
Napisz ukośnik kit y, start.
Kit. Sta...
Spacja start.
Stary ty. Okej, dostałem żarcie i parę fajnych.
Ja już to wykorzystałem i mogę dopiero za dwie godziny.
Super, no to ja będę kopał kobla, co nie, i takie typy.
Z góry y, gram na serwerze m c survi kropka p l.
Ogólnie. Ej. No, bardzo polecamy serwer.
Fajny serwer, różne sk-, Skyblock jeden, Skyblock dwa.
Ej, czekaj, nie dzia- ej, nie działa.
Y, co?
Aha, bo to się spaliło. Jak to znowu naprawić? Bo pamiętam, że to się spalało.
Ja wiem, wiem. Daj tu kobla, daj tu kobla.
Gdzie?
Mi tu.
Gdzie?
No mi tu, tu.
No masz.
Okej. I tak. Y, tu trzeba mi to.
No. <clears throat>
Tak, idę tu. To trzeba.
Ogólnie zrobimy sobie chyba podwójną, co nie?
No.
To to rób od razu podwójną, a nie będziesz się z tym. Co nie? To czekaj, ja tam za chwilę zamuruję i zrobimy podwójną i wy, wytnij całe drewno i te klocki i to wszystko, żeby tutaj była czysta.
Uwaga, uwaga, odsuń się.
Zrobisz podwójną?
Okej. I teraz tu zaraz będzie woda i...
No to zrób podwójną, co nie?
No właśnie, ja to chcę zrobić.
Ale tu jest nieskończone źródełko wody, co nie?
Na razie nie.
Ej.
Ja robię kilofek sobie.
Okej. Ja to wszystko, te płytki powy-, wyrąbię. Ogólnie nasza platforma chyba będzie z tego, z drewna jasnego, co nie?
No.
Będzie taka ładna. O jocie, prawie żem spod. Dobra. Ogólnie tutaj trzeba to wyciąć. Czekaj, no to ja to tak pięknie zrobię, ale ty masz jakieś jeszcze drewno?
Mam, y, ma, y, chyba tam... Nie, ja mam. Y, jest w skrzynce.
Okej, no to się posuń. Ej,
Wszystko, co mam, to jest w skrzynce. A ja tu będę kopał, okej?
gdzie?
Tutaj, kobla.
To kop kobla.
Okej, zrobię kamienny kilofek.
No ja też sobie z- pokopię kobla i zrobię. Ja już mam w sumie kamienny, no to. Ogólnie kiedyś to się zrobi, będzie taka wielka wyspa, mob grindery i tak dalej.
No, no, takie będzie fajne.
No. To może zrobię cięcie, jak pozbieramy już trochę kobla, co?
To wrócimy do was.
No, no to krótkie cięcie, pozbieramy ten, ten stack kobla i będzie fajnie i ogólnie nic nie będziemy rozbudowywać żadnej tutaj, tylko kobla będziemy zbierać i zrobimy podwójną yy, tą.
Widzimy się za chwilę. I będzie zabawa.
Albo dobra, chodź wyrąbiemy, zrobimy podwójną i będzie zbieranie kobla, a nie kurde.
Okej, ja już tu y, tego y, kopię. Tutaj wykopię.
A masz jakieś w ogóle sadzonki?
Mam, o, mam trzy żelaza już. Mam trzy żelaza.
Masz jakieś w ogóle sadzonki?
Co?
Masz w ogóle jakiekolwiek sadzonki?
Nie.
No to lipa. Ej, może tutaj to bez... Ja robię ścieżkę do mob grindera, który kiedyś tam powstanie.
Okej. Ale pierwsze, żeby zrobić tego, platformę dużą. Mi się już tu przepala te y, żelazo.
Spoko. Aha, ja, ma, ja mam na odwrót, takie po prawej stronie.
Ja też mam takie. I ten. Zrobię wiaderko, okej?
No to czekaj. A już masz podwójne te?
Na razie nie, tylko wiesz, zrobię.
Eryk, musisz jeść.
Czekaj, no to ja wezmę tego, to drewno, bo tu jest w sumie niepotrzebne.
Przepraszam, że, bo tu moja siostra jest obok i...
No. No to czekaj, bo ja ogólnie... Ej, wrzucę di- dirta do skrzynki, bo mam go strasznie dużo.
Dobrze, ja już tu robię sobie tego. E, wiadereczko.
Mm, czekaj. Posuń się. No posuń się. No zejdź.
Już. Zatkaj tam. Ja też tu zatkam.
Nie, nie tym, nie tym. No co ty robisz?
A czekaj, ja to tu... O, i jest nieskończone źródełko wody.
No nie.
Tylko patrz, trzeba stąd brać, stąd, stąd trzeba brać. O stąd, o, widzisz?
No dobra.
I trzeba tak zatkać, żeby było, żeby była woda. Nieskończone takie.
Takie dziwne, ale jest.
Właśnie.
No to czekaj, no to spod spodu zrobię, co nie? Będzie.
E, czekaj, wezmę dirta.
Zrób.
I tutaj muszę obgrodzić. Czekaj, nie. Muszę tutaj ob...
Ale co ty robisz? Nie dirtem!
A masz kobla?
No to pozbiera się, co nie? Ile to ci zejdzie? Trzy kobla, czy tam cztery. Co nie?
No.
Ogólnie myślę, że platforma wam się spodoba. I w ogóle.
Czekaj, tu. Tu poleci.
Tra la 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 la. O fuck.
Fuck.
Okej, ja już tu, ja już tu wymyśliłem, jak to powinno być. I rzuć ty mi kobla, tyle ile masz.
No to czekaj, masz. Ja mam pięć. Masz.
O, czekaj, daj, daj steka, daj steka, proszę, bo ja ginę.
A co ty w ogóle tutaj robisz? Tutaj było to, drewno.
No ale ja muszę zrobić przecież tego.
Co?
No, podwójne do kopania.
No to rób i to szybciej.
No to jak zatkałeś, okej. Okay. Tu, o.
No tu.
Tu, o, i... Uwaga, uwaga.
No to czekaj, czekaj, ja, ja stąd to wezmę i tutaj dam o i już jest. I rób.
Zaraz zobaczymy. Ja tutaj będę sobie stał. Uwaga. E, likwiduję to i działa.
No to dobra, lecisz. Ogólnie przedtem, ogólnie na, jak na mnie wyszedł ten pierwszy odcinek, to już było z trzy cztery dni temu.
Wiader.
No to zrobiłeś, że tutaj leciał kobel, co nie? Nie koło mnie, tylko...
No, no. A tak chyba jest lepiej, czy nie?
No lepiej, lepiej, bo albo do ciebie poleci, albo do mnie, co?
Przedtem robiłem tutaj, o tak. Ej, patrz, tu.
No.
A tak teraz jest fajnie, bo albo do ciebie poleci, albo do mnie.
No. Ogólnie to ile masz kobla?
Mm, na razie dwa, bo wszystko do ciebie leci.
No nie, ja mam dopiero osiem. Czy ty? Dalej mam dziewięć.
Ja mam pięć.
Ja mam dwanaście. A teraz ile już masz?
Pięć.
Ja mam dziewięć, prawie dwadzieścia. Dalej masz pięć?
A, sześć.
Ja już mam prawie pół staka. No to dobra.
Poczekaj, ja zrobię takie fajne coś.
Ja zrobię cięcie i już nic nie będziemy tutaj ruszać, co nie itp. I... Dobra, no to czekaj, no to zaczynamy, co nie? No to krótkie cięcie, no i lecimy z koblem, no. Nie chcemy was zanudzać kopaniem kobla, czekaj. Ja tutaj ogólnie to źródełko polepszę, tak jakby, bo tu jest strasznie brzydko. A, myślałem, że już spadnę, kurde. Czekaj. Tu ogólnie to źródełko będzie takie okoblowane, co nie?
Ej, patrz, ja tu zrobiłem pół płytkę i już ża- żaden kobel nie poleci do lawy.
Serio?
No, mi tak, mi, ja już kopię siedem razy i mam siedem kobla z siedmiu.
To dobrze. Dobra, no to czekaj, ja to ogrodziłem fajnie, co nie? Tylko czekaj. Jeszcze tutaj ogólnie, no to będzie inaczej, co nie?
Mhm.
No bo tylko tutaj będzie ogólnie kobel, gdzie jest tak yy, w ogóle gówno zrobione, a tak to o fuck.
Czekaj, nie kop. Dobra, naprawiłem. No i tu będzie tylko kobel, żeby fajnie się kopało i chyba tyle. Ej, no serio, nie leci nic. To dobrze, co nie?
Zrobiłeś to cięcie, czy nie?
No to krótkie cięcie i się za chwilę widzimy. Siemanko, jestem po krótkim cięciu i robimy dalej platformę. Eee, dajcie tego dirta. O fuck. Ła fuck. Dobra, mm, ogólnie sobie zrobimy wielką platformę. Miała być z drewna, ale mamy tego kobla w ciurze. Głowa mała. Ej, zróbmy...
Okej, to co?
Co?
Bo to co, robimy ten mob grinder?
No to chodź, a umiesz?
Umiem.
No to dobra.
Tylko muszę drabinki dużo.
No to, to, to zrób drabinki, ja robię dojście, jakby tak.
No.
I zrobię tam platformę. A masz dużo kobla?
E, jak mi dasz, to będę.
Aha, mam ci dać, super. A ile masz teraz, obecnie?
E, równe dwa staki.
Aha, no to mi, ja, te, ja już, ja, te, ja mam stack ponad, no prawie dwa. Trzy, raz, dwa, trzy. A ile musi być na dole, żeby spadało?
Mm, dwadzieścia. dwadzieścia do góry.
dwadzieścia trzy do góry. A, dwadzieścia jeden.
Znaczy ja
Przypomniałem sobie, czekaj, dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden.
No i mam właśnie dwadzieścia jeden.
A na dole? Na dole ma ile być, no, no żeby fajnie spadały.
Nie wiem. E, ja tu patrz. E, muszę też wodę. Będę musiał wodę. To weź, zrób mi tu platformę taką.
Ej, czekaj, no to ja tu zrobię jakieś gówno, nie wiem, będą się spadać, to się będą zabijać.
Cokolwiek zrób, bo...
No to nie, co ty opie robisz? Co ty odwalasz? Dobra, ja idę do góry. Ja idę, no co ty kopisz pode mną, no? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ale nie, czekaj, ja zrobię!
Ty...
dwadzieścia jeden.
Wiem. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, jestem. No i?
Umrzesz.
Nie umrze. <laughs> No, zrób tu drabinki, Deklu. No, co ty? O, robi drabinki. A teraz co mam tutaj zrobić?
Na razie nic.
<laughs> Na razie nic, okej.
Okej, czekaj, ja tu zrobię.
Okay.
Ale daj mi tu kobla!
No co ci mam dać? No dobra, to ty rób. Ja ci zaraz już dam. Czekaj. Już wychodzę.
Masz, łap. Jak ci nie spadnie. A ja schodzę i... Nie wiem, co zrobię.
I skopać.
I idę kopać kobla. Ej, daj mi trzy kobla, bo ja nie mam... A dobra, co zrobię później. O fuck.
Ej, chodź tu, to ci rzucę.
Ale nie, ja mam, ja mam. Ja mam jeszcze kilof, to sobie wykopię, co nie trochę. Dobra, już mam cztery, a są patyki? Dobra, ja mam przy, ja mam przy sobie.
Powinien... No.
O fuck, nie stać mnie na dwa kilofy, jestem biedny. Jestem bida. Nawet mnie nie stać na jeden kawałek czekolady.
Ej, czekaj, bo ja, bo ja bym zrobił to po swojemu, mogę? Tutaj zrobić.
No to rób tylko, żeby działało.
Właśnie chcę zrobić tak, żeby działało.
No to rób, żeby działało. O, mam drugi kilo, zapomniałem. O fuck. To się nazywa wyrzucanie drewna sposobem szyka. Ogólnie po, polecam subskrybować mojego kolegi kanał, czyli serwer Yty. Bardzo fajne poradniki robi. Bardzo fajne. Mam nadzieję, że dużo łapek będzie miał za poradniki. <clears throat> I w ogóle, i w ogóle. Pewnie Skyblock będzie się ciągnął przez pół roku. Bo Skyblocki to są fajne, co nie?
No.
Ogólnie. Ile ja mam kobla? Ej, ja mam dwadzieścia pięć kobla, rzucić ci? Co ty robisz?
Na razie nie. Rozkopuję.
A po co?
O, kilo mi się skończył.
Serio?
No.
Co za idiota. No to po co to rozkopywałeś? I po co to budowałeś? Aha, rozkopujesz, bo ci brakło kobla, no to ja mam.
Znaczy nie, ja nie rozkopuję, że mi brakło kobla. Tylko rozkopuję, bo źle my to zrobili.
A kto to robi? Chyba nie ja.
A ty to robiłeś też.
No nie, ja zrobiłem tylko słupek, po którym wychodzisz, widzisz? Jestem lepszy.
Ciekawe w czym.
We wszystkim. Ja zrobię krótkie cięcie i zobaczę, czy wszystko pięknie się nagrywa, ok? Ale widać twoją dupkę. Chodź tu. No chodź tu, no. Dobra, no to ja czekam na ciebie. Cześć, po krótkim cięciu, to już będzie cięcie, kończę, znaczy koniec filmiku, to już jest sklep, do widzenia, witam się z Erykiem, bo Eryk już nie może na kompie. Nagram z moim kolegą yy, Konrad zero zero, nie wiem ile tam pierdzie, pierdzielę to. Nara, sayonara.